Cześć, to jest wot Flesz, a to jest ostatni tydzień wakacji. Jak tam, plecaki spakowane? Powróciła wymiana czołgów premium. Do dwudziestego czwartego sierpnia możecie oddać czołg premium, otrzymując dzięki temu zniżkę na inne maszyny premium dostępne w grze. Nie jest to oczywiście idealne rozwiązanie, ponieważ nie otrzymacie całego złota za dany czołg, ale i tak jest to dobra wiadomość dla wszystkich kierowców francuskiej delicji. Pełną listę czołgów podlegających wymianie znajdziecie na stronie Domina, do której link zostawiam pod filmem. Wargaming rozpoczął testy tak zwanych dropów na kanałach Twitch Community Kontrybutorów. Póki co nie dają one żadnych nagród, ale docelowo w trakcie oglądania streamów będą pewnie dostępne jakieś nagrody lub specjalne misje dla widzów. Póki co nie wiadomo, jak długo potrwają testy i jakie ewentualnie nagrody będą wypadać z dropów. Od dawna taki system nagradzania widzów działa w World of Warships, więc i w Wocie może on zostać zaimplementowany w podobny sposób. Pozostając w temacie Twitcha, dostępny jest w końcu sierpniowy pakiet Prime Gaming, bo tak to teraz nazywa się usługa Twitch Prime. Osoby, które mają wykupiony pakiet Prime Gaming, otrzymają do wyboru dwa czołgi na dziesięciodniowe wypożyczenie. Można wybierać z czterech czołgów: Lansen C, Centuriona pięć jeden, I S A dwa M i A M X trzynaście pięćdziesiąt siedem lub jeśli nie interesują Was czołgi, możecie otrzymać pakiet piętnastu misji na pięciokrotny mnożnik doświadczenia lub piętnaście uniwersalnych schematów. Dodatkowo każdy posiadacz Prime Gaming otrzyma kamuflaż, medal, podręcznik szkoleniowy na dwieście pięćdziesiąt tysięcy doświadczenia dla całej załogi, trzy dni konta premium i pakiet misji na pięciokrotny mnożnik expa. W ramach pakietu macie również jedną subskrypcję na Twitchu, której śmiało możecie użyć na przykład na moim kanale. Od dwudziestego szóstego sierpnia rozpocznie się piąty sezon programu rekrutacyjnego. Przy okazji mocno zmieniają się zasady naliczania punktów rekrutacyjnych oraz zostanie wprowadzony dzienny limit punktów, które można zdobyć. Od początku piątego sezonu będzie można zdobyć maksymalnie sto punktów rekrutacyjnych jednego dnia. Z pewnością ma to ukrócić powszechne farmienie czołgów premium oraz obligacji. Nagrody pozostają bez zmian, a do listy czołgów dodano dwa nowe pojazdy. T dwadzieścia sześć E trzy Eagle siedem dla rekruta i Kanonenjagdpanzer sto pięć dla rekrutującego. Pamiętajcie, że przy zmianie sezonu nie tracicie postępu z poprzedniego etapu. Do dwudziestego września będziecie mogli wybadać obiekta sto czterdzieści w ramach nowego wierzchołka drzewa. Jak zwykle wszystkie pojazdy prowadzące do tego pojazdu będzie można kupić z trzydziestu lub pięćdziesięcioprocentową zniżką, a dodatkowo dzięki misjom zdobędziecie dodatkowe doświadczenie dla załogi, rezerwy osobiste i sprzęt eksploatacyjny. Targi Gamescom w tym roku przeniesione zostały do sieci w związku z epidemią koronawirusa. Nie zmienia to jednak faktu, że Wargaming będzie w nich uczestniczył i będzie transmitował swoje prezentacje i imprezy na swoich kanałach YouTube i Twitch. W ramach przygotowań do tych targów możecie wykonać szereg misji, za które główną nagrodą będzie specjalny kamuflaż z okazji Gamescomu dwa tysiące dwudziestego. Link do listy misji zostawiam w opisie filmu. Chciałem zagrać, zobaczyć te czołgi, zagrać e, ten tryb. To już? To już? Tyle?
To już jedziemy na maksa, czy mi się klawiatura zepsuła, bo ja nie wiem.